Jest 18:05.
Debata dnia.
Dzień dobry Państwu, Magdalena Złotnicka. Witam Państwa w to piątkowe popołudnie. Najważniejsze wydarzenia dnia będę podsumowywała wraz z publicystami. Są z nami redaktor Robert Knap z portalu TVP Info. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam.
Oraz redaktor Adam Buła z Polski The Times. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Panowie, Sejm uchwalił ustawę w sprawie ratyfikacji decyzji o zwiększeniu zasobów własnych Unii Europejskiej, czyli mówiąc bardziej kolokwialnie, uchwalił ratyfikację tzw. Funduszu Odbudowy. Teraz czekamy na to, co zrobi Senat, a Senat już zapowiada, że będą poprawki do zgody na ratyfikację. I tu pojawia się pewnego rodzaju spór, ponieważ zarówno prawnicy, jak i politycy nie są zgodni w opiniach. Nie wszyscy uważają, że jest możliwość dla ingerencji Izby Wyższej Parlamentu. Co panowie sądzą o całej sprawie? Jak będzie wyglądało procedowanie tego wszystkiego w Senacie? I zaczynamy od Adama Buły.
Szczerze mówiąc, nie słyszałem tych głosów, więc może być jakieś... No, być może ja byłem nieuważny, przepraszam najmocniej. Sytuacja jest trochę taka, że jeżeli uznaliśmy w Sejmie, że to jest zwykła procedura uchwałodawcza, czyli nie wymaga większości 2/3, ta próbowała podnosić opozycja, że to jest wyjątkowa ścieżka tak zwanych decyzji suwerennych, no to jeżeli tego nie ma, no to na tej samej zasadzie Senat po prostu obraduje normalnie, czyli ma prawo zgłaszać poprawki do ustaw, które potem rozpatruje Sejm. No, kompletnie nie widzę tutaj pola do zadzierzgnięcia jakiejś dyskusji. Poza tym, że z tego co ja wiem, to planowane posiedzenie na 3 dni w przyszłym tygodniu rozpocznie się od posiedzenia decyzyjnego w sprawie programu obrad Senatu i tam ma zapaść decyzja chyba 12 maja, czy oni wprowadzą tą sprawę pod obrady na najbliższym posiedzeniu, czy na drugim majowym posiedzeniu, bodajże tam 2 tygodnie później. I to chyba jest jedyne pole sporu w tej chwili.
12 maja ma się odbyć konwent seniorów. Co do tego, jak będą głosowali poszczególni senatorowie, za chwilę przejdziemy. Chciałam jednak jeszcze wcześniej zapytać redaktora Knapa o ten dwugłos.
Znaczy ja myślę, że tutaj jest kwestia bardzo prosta. Jest to procedura ratyfikacji pewnej umowy podjęta przez Sejm i jest możliwość zagłosowania za albo nie przez Senat. I jak to dalej się będzie toczyć, jakie będą polityczne rozgrywki wokół tego, no to raczej należy się spodziewać podobnej sytuacji, jaką mieliśmy w Sejmie. Prawdopodobnie te poprawki i te próby zgłaszania i głosowania będą podejmowane. Z jakim skutkiem? No zobaczymy. No, w Senacie jakby tutaj najwięcej do powiedzenia w tym momencie ma marszałek Grodzki, chociaż trudno się spodziewać, żeby z kolei posłowie sprzyjający ratyfikacji po lewej stronie byli oportunistami w tej kwestii, więc czy Senat by chciał brać na siebie w takim razie część tych senatorów po lewej stronie bardziej na siebie brać tą odpowiedzialność za złamanie procedury ratyfikacyjnej, nieuchwalenie tego? Nie wiem, czy taki sygnał puszczony na arenę międzynarodową do Unii Europejskiej byłby rzeczywiście dla nich dobry.
Panowie, a jeśli chodzi o głosowanie poszczególnych senatorów, czego się panowie spodziewają? Pytam przede wszystkim o senatorów niezależnych, ale także między innymi o senatora Prawa i Sprawiedliwości Jana Marię Jackowskiego, który, jak wynika z zapowiedzi medialnych, raczej Funduszu Odbudowy w Senacie nie poprze. Czy to są takie głosy, które mogą coś zmienić, czy też jednak poparcie będzie na tyle duże, że one są bez znaczenia? Redaktor Buła.
Pani redaktor, no Jackowski powiedział wprost, on tego nie wariantował, on powiedział wprost, że nie zagłosuje za Funduszem Odbudowy w tym kształcie i to chyba wczoraj to obwieścił i tam ja nie zauważyłem żadnego pola do manewru, to była jasna deklaracja. Natomiast te głosy będą rzeczywiście się pewnie układały bardzo ciekawie, bo koło tego tematu toczy się dość duży taniec polityczny, w którym i opozycja, i Zjednoczona Prawica próbuje się poukładać na kolejny dość duży, dość długi etap rozgrywki, mniej więcej w perspektywie roku, półtorej roku, więc to jest bardzo ważny temat. Ja sądzę, że skończę się na tym, że jednak Zjednoczonej jeszcze mimo wszystko nawet z lewicą opozycji uda się wprowadzić jakiś drażliwy dla rządu PiS bezpiecznik, który będzie podstawą do jakiejś kolejnej rozgrywki na poziomie sejmowym.
Czego po poszczególnych senatorach spodziewa się redaktor Knap?
No, poza jasnymi deklaracjami, o których słyszeliśmy, po senatorów, którzy mówią tak albo nie, to już wiemy. Natomiast ja podzielam jakby ten pogląd, że po raz kolejny będziemy mieli jednak do czynienia z próbą, no taką szarpaną próbą rozgrywania tego tematu politycznie wewnątrz kraju i próbowania wyciąganie takich tematów, takich kwestii, które rzeczywiście stałyby się źródłem jakiegoś kolejnego dialogu, sporu politycznego w stosunku do rządu. Natomiast no, to się może skończyć dokładnie tak samo, jak skończyło się dla prezesa, dla przewodniczącego Budki, bo te kwestie w konfrontacji z istotnymi interesami Polski czy całej Unii Europejskiej, no nijak się mają po prostu. No, nie można wyciągać pewnych kwestii partykularnych, partyjnych wręcz jako oręża w wojowaniu przeciwko ewidentnym pozytywom, plusom tych rozwiązań. I to o tym bardzo boleśnie przekonał się Borys Budka, którego poparcie już w ramach samego ugrupowania Platformy Obywatelskiej no, radykalnie spada. Jest on bardzo źle postrzegany w tym momencie.
Stop, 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 stop.
Halo? Halo?
Ad vocem Adam Buła, który mówi stop, stop, stop.
Ale pan redaktor Buła mówi do mnie stop?
Tak to zabrzmiało.
<laughs> Rozumiem, że to nie redaktor Buła prowadzi chyba.
To koleżeńska przysługa, ponieważ dziś jestem po świeżej lekturze
Ja dziękuję za przysługi. Bardzo chętnie skończę swoją wypowiedź.
ogłoszonego przez Polityce sondażu pracowni Social Changes, jeśli dobrze to wymawiam, bo to taka bardzo ambitna nazwa, nie polska, jak na patriotyczny ośrodek badawczy.
Panie redaktorze, bez złośliwości adrem.
W każdym bądź razie problem polega na tym, że ta pracownia zauważyła w komentarzu tego portalu, czytałem to dosyć dokładnie, że o ile chyba połowa Polaków źle ocenia przywództwo Borysa Budki w Platformie, to niestety, jak zauważył komentator, w samej Platformie wśród jej wyborców pozytywnie ocenia go 2/3, co jest mniej więcej wartością odpowiadającą ocen poprzednich szefów PO. Z tego, szczerze mówiąc, chyba nic nie wynika.
Znaczy to ja też ad vocem bardzo chętnie.
Ja tylko doprecyzuję, panowie, przepraszam, bo skoro już odwołujemy się do tego sondażu, to dokładne wyniki są takie.
Tak.
Na pytanie, jak ocenia pan pani Borysa Budkę w roli szefa Platformy Obywatelskiej, 48% badanych ocenia go zdecydowanie negatywnie lub raczej negatywnie, 15% oceniło go zdecydowanie pozytywnie lub raczej pozytywnie, 37% badanych nie ma w tej sprawie zdania. Jeśli chodzi o podział na elektoraty, 74% wyborców Zjednoczonej Prawicy ocenia Borysa Budkę źle, 47% wyborców Polski 2050 ocenia go źle i 27% wyborców Koalicji Obywatelskiej. Jeśli chodzi o wyborców Koalicji Obywatelskiej, dobre zdanie o liderze Platformy Obywatelskiej ma 48% badanych. To tak z kronikarskiego obowiązku, przepraszam, że panom przerwałam. Robert Knap.
Koalicji Obywatelskiej. Pytanie jest tak naprawdę dotyczące samej Platformy Obywatelskiej. Pamiętamy przecież, jakie wypowiedzi miał Grzegorz Schetyna w kwestii Borysa Budki. Nie tylko w kwestii głosowania nad Funduszem Odbudowy, kiedy wręcz powiedział, że no, <laughs> zajął stanowisko przeciwne jakby do całej tej linii, którą Borys Budka próbował budować. No ale też sugerował wręcz, że na najbliższym posiedzeniu, spotkaniu władz ugrupowania należy podjąć decyzję, należy podjąć starania być może o wymianie przewodniczącego, więc to nie są jakieś zdania padające, nie wiem, z dziesiątego szeregu, ale to są wypowiedzi moim zdaniem sugerujące konieczność wymiany, czy przekonania o wymianie pana Borysa Budki, jeżeli chodzi...
Panie redaktorze, no a co ma powiedzieć obalony przez Budkę szef?
Ja bym chętnie skończył, pan drugi raz mi przerywa. Mogę?
No ale niech pan, proszę, no.
Panowie, ale kiedy...
A co ma
Mogę?
Szanowni panowie, przepraszam.
Schetyna powiedzieć, jak Budka zajął jego miejsce?
Nie da się.
Szanowni panowie, jeżeli mówicie panowie jednocześnie, nikt łącznie ze mną panów nie rozumie i słuchacze na tym tracą, więc prosiłabym o jednak nie mówienie na 3-4. Robert Knap kończy myśl, potem ad vocem Adam Buła.
Znaczy pan Borys Budka nie ma się czym poszczycić, jeżeli chodzi o prowadzenie Platformy Obywatelskiej. Co chwilę jest jakiś problem, jakieś wpadki, jakieś problemy, nieudane akcje polityczne i wypowiedzi. I moim zdaniem nie jest to osoba, która jest w stanie w ogóle w Platformie Obywatelskiej dalej funkcjonować na tak wysokim szczeblu i uważam, że to, co stało się podczas głosowania w Sejmie, pokazuje, że pan Borys Budka po prostu, krótko mówiąc, zakiwał się sam na śmierć.
Adam Buła będzie bronił Borysa Budki?
Nie, chciałem tylko powiedzieć, że jesteśmy w radiu informacyjnym publicznym, gdzie, jak sądzę, publiczność, którą pozdrawiam, jest znacznie bardziej wyrobiona niż przeciętni konsumenci strumienia wiadomości codziennych. W związku z czym wypadałoby też komentować rzeczywistość na trochę większym poziomie, takie ogólnienia, że nic się nie udało, nic się nie zrobiło, nic ten, tam, Budka B, Budka B.
I rozumiem, że pan to robi, a ja nie.
No to nie możemy po prostu krócej. 168 uwaga, że Borys Budka jest zły, jedźmy dalej.
Panowie, uciekliście mi panowie w ocenianie Borysa Budki z tej dyskusji o Senacie. Chciałabym wobec tego jeszcze tylko wrócić na moment do tego wątku i zapytać o klub Koalicji Obywatelskiej w Senacie, który w tej chwili liczy 42 senatorów. Czy panów zdaniem oni będą głosować wszyscy razem, czy też może tu dojść do jakiegoś podziału? Adam Buła.
No więc w całej tej dyskusji w całej sytuacji są dwie niesłychanie ciekawe rzeczy. Po pierwsze, wydaje się, że obiektywnie to jest kompletna katastrofa Koalicji Obywatelskiej i Borysa Budki w szczególności. Ta cała sytuacja z zachowaniem lewicy, z Z tym, jak oni wyszli z tym wstrzymywaniem się od głosu, no to komunikacyjnie, politycznie, taktycznie i de facto być może tylko nie strategicznie, ale na pewno na wielu poziomach to tragiczny tydzień Platformy, ale jednocześnie proszę zwrócić uwagę, że Borysowi Budce udało się utrzymać na tyle jedność klubu, że oni tam zagłosowali jednak za tym nie do końca szczęśliwym wstrzymaniem się przeciwko Funduszowi Odbudowy, prawie jednomyślnie, tam chyba 3 głosy były inne i to było na poziomie sterowalności PiSu tak naprawdę. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że wbrew pozorom, nawet jeżeli Platforma, tak mi się wydaje, znów dalej nie jest specjalnie skuteczna i popełnia te swoje błędy wynikające z tego, że im się wydaje, że są ważni, a niektórym się wydaje, że już nie trzeba tego szanować, to jednak jakieś tam scementowanie tej partii funkcjonuje. To oznacza, że wbrew pozorom pozycja Budki nie jest taka słaba, jak chcieliby usłużni komentatorzy tej czy innej strony sceny politycznej.
A panie redaktorze, bez takich wycieczek osobistych, ja pana naprawdę bardzo o to proszę. Robert Knap ad vocem, tylko o senatorach Koalicji Obywatelskiej, a nie ad vocem do uwag Adama Buły, dobrze?
Znaczy, jak pan redaktor Buła będzie w dalszym ciągu w ten sposób funkcjonował, to ja nie będę miał wyboru, tylko będę musiał komentować jego, no trochę poniżej pasa wypowiedzi i stwierdzam też, że staram się znać na wielu rzeczach i nie opowiadam co chwilę, że czegoś nie wiem, albo czegoś nie rozumiem, albo czegoś nie usłyszałem, więc to tak na marginesie. Natomiast
Panowie, bez
Nie da się znać we
wracając do...
obopólnych złośliwości mówimy
wszystkich rzeczach.
Okej.
na tematy związane z polityką.
Problemem polskiej publicystyki jest to, że występują publicyści, którzy znają się na każdy temat.
Panowie.
I powieka im zadrży, kiedy mówią o rzeczach, o których nie mają pojęcia.
Panowie, ale ja naprawdę bym prosiła bez tych wzajem... Panowie, ja z panami bardzo chętnie przy innej okazji porozmawiam o roli dziennikarzy, natomiast teraz mamy ograniczony czas na mówienie o polityce, a nie o sobie nawzajem. Robert Knap a propos senatorów Koalicji Obywatelskiej.
Senatorzy Koalicji Obywatelskiej być może będą bardziej niezależni niż posłowie w Sejmie. Ja uważam, że tak może się stać. To jest moja opinia. Może się też tak zdarzyć, że nie będzie aż takiego dużego sporu w czasie debaty w samym Senacie, w samym rozpatrywaniu tej ratyfikacji i sprawa będzie dosyć szybko przejdzie, bo jednak mamy do czynienia z trochę innym układem mentalnym, że tak powiem, w Senacie. To może się okazać, że senatorowie w sposób prosty i chętny będą chcieli w Koalicji Obywatelskiej tą ratyfikację przepchnąć, przegłosować, zwłaszcza że, tak jak mówiłem wcześniej, niedobre doświadczenie z obrad w Sejmie może ich zniechęcić do oportunizmu.
Panowie, po tym jak Fundusz Odbudowy był głosowany na plenum Sejmu, część publicystów, ale też część polityków opozycji właściwie wpychała lewicę w ramiona Prawu i Sprawiedliwości albo odwrotnie. I w kontekście też tych wydarzeń chciałabym panów zapytać o to, co dziś Polskiej Agencji Prasowej mówił szef klubu Lewicy Krzysztof Gawkowski. A stwierdził on, że Lewica chce, by Sejm podczas najbliższego posiedzenia zajął się projektami ustaw liberalizującymi prawo aborcyjne. Chodzi o projekty autorstwa Lewicy. Gawkowski zaznaczył, że chce jasno przypomnieć wyborcom, kto staje po stronie kobiet. Z PiS o niczym innym niż Fundusz Odbudowy nie rozmawialiśmy, stwierdził. Jak to czytać? Co to jest za deklaracja? O co w niej chodzi? Adam Buła.
Szczerze mówiąc, ja się dzisiaj rzeczywiście dość mocno usiłowałem nad tym zastanowić i nie doszedłem do dużo mądrzejszej konkluzji niż to, że to jest kompletny i solowy rozpaczliwiec. To znaczy, wydaje mi się, że to jest jednak odbicie tego, że nie można powiedzieć, że ta zmasowana krytyka, która spadła na lewicę głównie ze środowisk popierających PO, ale też nie do końca na lewicę, której zarzucono kolaborację z PiS-em, złamanie jedności opozycji, stracenie szansy na postawienie PiS-u w bardzo trudnej sytuacji, w której być może musieliby w niektórych kwestiach ustąpić. No to tak naprawdę do końca po lewicy nie spływa, dlatego że nagle Gawkowski, znaczy zastanówmy się, <clears throat> podstawowym elementem lewicy, jeżeli chce rosnąć, jeżeli chce budować na scenie politycznej, jest próba odbicia elektoratu tak zwanego socjalnego, którego zawłaszczyło PiS przez swoje programy socjalne. To nie jest elektorat czuły na kwestie światopoglądowe, tylko socjalne. Więc teraz, kiedy nagle Gawkowski nie wiadomo skąd wyskakuje z kwestiami aborcyjnymi, to nie klei się z żadnym logicznym ciągiem działań politycznych. Znaczy, był taki głos zaraz po tym porozumieniu, że <clears throat> to lewica jest pragmatyczna, odzyskała podmiotowość, <clears throat> nie chodzi na pasku PO, jest wiodącą siłą opozycji i uważa, że tam, gdzie się da, to trzeba być sprawczym i rozmawiać z PiS i zmuszać ich do pewnych ustępstw. I po takim spinie nie sięgają do rzeczy, które można ugrać fizycznie, tylko sięgają do takiego młotka światopoglądowego, z którym nic się nie da wygrać, można się tylko pokłócić.
Pytanie to już do redaktora Knapa, czy jego zdaniem ta wypowiedź ma być jakąś próbą przyciągnięcia tego najbardziej radykalnego światopoglądowo elektoratu lewicy w takiej obawie, że on może uciec na przykład do Koalicji Obywatelskiej albo być może do Szymona Hołowni? To ma to na celu, czy chodzi o jeszcze coś innego? Panie redaktorze?
Ja myślę, że przede wszystkim to jest próba utrzymania pewnego napięcia, sporu ulicznego wręcz, który przez ostatnie miesiące mieliśmy na ulicach, protestów wręcz, takiego podgrzania jeszcze raz tego samego tematu, na którym być może teraz Gawkowski chciałby trochę więcej ugrać. I ja zgadzam się jakby z tą tezą, z tym tokiem rozumowania, że tu nie ma żadnej tak naprawdę większej myśli politycznej, walki o jakiś elektorat, czy to socjalny, czy jakiś bardziej radykalny, lewicowy. Tylko to jest jakby próba podtrzymania sporu wokół rządu, sporu antyrządowego i to takiego właśnie ulicznego. Próba jakby wzniecenia po raz kolejny tych zamieszek i możliwość wypowiadania się, pokazywania się, być może dołączenia do, tak jak wcześniej to mieliśmy, do osób, które pokazują się i protestują przeciwko rządowi. I to tylko tyle właściwie. Moim zdaniem nie ma tu żadnych szans na jakikolwiek dyskurs szerszy polityczny, czy jakiekolwiek zmiany w tym zakresie prawa. A jest do ugrania wyłącznie próba nadszarpnięcia autorytetu rządu. I to jest chyba jedyny cel.
Redaktor Buła zwrócił uwagę, że lewica powinna, przepraszam, że trochę tak skracam pana wypowiedź, iść w kierunku elektoratu nastawionego na postulaty socjalne. Swego czasu taką koncepcję miał Leszek Miller, to był rok 2012, okolice ustawy o podwyższeniu wieku emerytalnego. Wówczas lewica i PiS mówiły jednym głosem. Czy to jest dzisiaj dobry kierunek dla lewicy, zdaniem Roberta Knapa?
Czy to jest dobry kierunek, kiedy Lewica i Prawo i Sprawiedliwość idzie w tym samym kierunku?
Mówię o tym, czy dobrym kierunkiem dla lewicy jest skupianie się, tak jak sugerował to redaktor Buła, na postulatach socjalnych, zamiast na kwestiach światopoglądowych.
Tak? Znaczy tu nie ma, jeżeli chodzi o rządy Zjednoczonej Prawicy, tu nie ma jakiegoś takiego celowego działania o charakterze, nie wiem, propagandowo-politycznym w stronę, nie wiem, socjalną, tak, żeby poprawiać jakieś Kwestię elektoratu od strony socjalnej. Tu są realne działania, które były podejmowane, które miały wzmacniać przede wszystkim tkankę społeczną i to tak naprawdę stało się źródłem odbicia części elektoratu, który był niezadowolony, bo przypomnijmy, tu nie chodzi tak naprawdę w dużej części nie chodzi tutaj o elektoraty, które są poglądowo...
I tu kropka, panie redaktorze, bo jesteśmy po czasie. Robert Knap, TVP Info, Adam Buła, Polska The Times.
Oj, przepraszam.
Do dyskusji wracamy po serwisie informacyjnym.
Okej.